Zastanawiasz się nad rolą A I w marketingu stomatologicznym? Czy może ona przydać się właśnie w Twoim gabinecie? Sztuczna inteligencja ma za zadanie wspierać biznesy, wspierać ludzi, nie ich zastępować i może usprawnić wiele powtarzalnych zadań. Należą do nich telefoniczna, e-mailowa obsługa pacjenta, umawianie i przekładanie wizyt oraz przypominanie o terminach. Dzięki automatyzacji Twój personel będzie mógł skupić się na rzeczach bardziej istotnych, dzięki czemu zwiększy swoją efektywność, a A I będzie ich prywatnym asystentem w takich czynnościach jak podtrzymywanie relacji z pacjentami, umawianie i potwierdzanie wizyt, pozyskiwanie nowych pacjentów, raportowanie i analiza danych, prowadzenie mailowej korespondencji i wiele, wiele innych. W skutecznym korzystaniu ze sztucznej inteligencji potrzeba strategii marketingowej i doświadczenia człowieka, bo jest to technologia, która wymaga adaptacji przed jej wykorzystaniem, dlatego warto szkolić się lub bazować na wiedzy ekspertów. A I to inwestycja, która pozwoli Ci wyprzedzić konkurencję i tworzyć nowe standardy prowadzenia placówki, zamiast gonić za tymi, którzy już to robią. W Stomatologii trzysta czternaście silnikiem naszych działań jest doświadczenie specjalistów, wiedza i kreatywność, a A I to tylko wsparcie technologiczne. Czy chcesz, żeby właśnie tak wyglądało to w Twoim gabinecie? Sprawdź najnowszy wpis na naszym blogu i zobacz, jak A I zmienia pracę stomatologów.